dwudziestego dziewiątego października dostałem pięć e-maili. Każdy z nich usuwał jeden mój film z kanału. Powiedziałeś mi, że mogę je przesłać jeszcze raz. Nie mogę. A ja myślałem, że twoje serwery są najbezpieczniejszym miejscem na świecie. Myliłem się. Chciałem teraz razem z wami, moi kochani widzowie, pożegnać moje filmy, moje biedne zabawki z mojego dzieciństwa. A co się stanie jeszcze z następnymi moimi starymi zabawkami? Dlaczego? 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 Dlaczego?